Omawiając budowę radioodbiornika, opowiadałem już, w jaki sposób sygnał użyteczny, nasz wybrany, z anteny przez obwody wejściowe i po wstępnym wzmocnieniu lub stłumieniu dociera do mieszacza. W mieszaczu, jak mówiłem, jest mieszany z innym sygnałem z lokalnego oscylatora po to, aby po zmieszaniu zamienić częstotliwość sygnału użytecznego na taką, którą później będzie można odfiltrować za pomocą filtra w pośredniej częstotliwości. Skąd jednak wziąć sygnał, z, z którym w mieszaczu zmieszamy nasz sygnał użyteczny odebrany z anteny? Sygnał ten jest wytwarzany w lokalnym oscylatorze, w lokalnym generatorze, który no, nosi oznaczenia z angielskiego V F O, Variable-frequency Oscillator. W jaki sposób takie V F O, to jest popul-, to jest takie slangowe określenie tego bloku, w jaki sposób V F O jest zbudowane, jak działa. Najpierw, aby to wyjaśnić i przedstawić taki, yy, schemat działania V F O, najprościej <clears throat> można przy-, przedstawić to w ten sposób. Zasada działania takiego lokalnego oscylatora jest bardzo prosta i jest zbliżona do wzmacniacza. <clears throat> Narysuję tutaj, w schemacie oczywiście, yy, wzmacniacz, do którego podłączę, yy, zaznaczę podłączony mikrofon. Yy, o, w tym momencie zapomniałem, w jaki sposób się taki mikrofon zaznacza. Mm, w schemacie. Proszę bardzo. Jakkolwiek. I zasada działania takiego zestawu jest prosta. My tutaj mówimy, nasza mowa jest dosyć cicha, na-, sygnał z mikrofonu jest podawa-, za pomocą mikrofonu jest przetwarzany, drgania mechaniczne są przetwarzane na, drg-, na sygnał elektroakustyczny, następnie we wzmacniaczu jest wzmacniany i podawany do głośnika, już wzmocniony, z większą siłą, z większą mocą, gdzie za pomocą głośnika znowu jest zamieniany na drgania mechaniczne i słyszymy coś takiego głośniej. A teraz pytanie, a co się stanie, jeżeli do takiego układu wprowadzimy pewną modyfikację? Mianowicie głośnik umieścimy przy mikrofonie. Co się wówczas wydarzy? Wydarzy się wówczas taka sytuacja, że dowolny dźwięk, dowolny szmer, który zostanie wychwycony przez mikrofon, zostanie podany na wzmacniacz, wzmocniony, wyobraźmy sobie, że usuwamy ten głośnik, zostanie wzmocniony trafi z powrotem do głośnika i głośnik wyemituje ten sygnał w postaci wzmocnionej. I taki wzmocniony sygnał zostanie usłyszany przez mikrofon, podany na wzmacniacz, jeszcze bardziej wzmocniony, przekazany z powrotem do głośnika i taki zestaw niejako sam będzie się napędzał, to znaczy będzie ten dźwięk rósł coraz bardziej. Jak głośno? No, aż do osiągnięcia możliwości wydajności wzmacniacza. Co ciekawe, nie będzie to szum, tylko najczęściej jest to zjawisko czasem spotykane, usłyszy się pisk i mówi się wówczas, że wzmacniacz się wzbudził. I takie właśnie zjawisko jest wykorzystywane przy budowie generatora. Tylko że nie wy-, yy, generator V F O działa w ten sposób, że nie jest wzbudzany za pomocą mikrofonu i głośnika, tylko za pomocą znanego już, omawianego przeze mnie, znanego moim widzom, obwodu rezonansowego. Co ciekawe, ten obwód, jeżeli w tym obwodzie rezonansowym kondensator będzie miał zmienną częstotliwość, wówczas będzie można modyfikować częstotliwość, na jakiej taki generator się wzbudzi. I wówczas wystarczy tylko ten sygnał odebrać i przekazać dalej. Stosuje się w tym momencie jeszcze dodatkowy wzmacniacz, którego wzmocnienie musi być niewielkie, a chodzi o to, aby odseparować blok generatora, jeżeli on jest realizowany na przykład na jednym tranzystorze, żeby go odseparować od dalszych stopni, czyli od mieszacza, do którego się ten sygnał z lokalnego oscylatora V F O doprowadza. Tak więc typowy układ wygląda w ten sposób. Generator, czyli wzmacniacz objęty sprzężeniem zwrotnym za pomocą obwodu rezonansowego. Wówczas taki wzmacniacz wzbudza się na częstotliwości rezonansowej, y, takiego obwodu i sygnał za pomocą wzmacniacza o niewielkim wzmocnieniu, czyli separatora, jest podawany do mieszacza, do którego również doprowadza się sygnał użyteczny. Później z tego mieszacza uzyskuje się częstotliwość pośrednią.